Leszku, chodzi o to, że chcemy pokazać prawdziwą twarz naszych przedsiębiorców z klubu 11i1. Może opowiedz trochę o samym klubie. Dlaczego powstała nazwa Klub 11i1?
Bardzo mi miło, że możemy porozmawiać również na ten temat. Inicjatywa powstała oddolnie, od tych właśnie małych, lokalnych firm. Kilka na początek, później kilkanaście osób. Spotkało się kilka razy w czwartym kwartale 2021 po to, aby właśnie nawzajem się lepiej poznać, zrobić wspólnie jakieś wspólne projekty, pokazać się na rynku i zacząć współpracować na wielu płaszczyznach. No i wtedy trzeba było zdecydować, jak będziemy się nazywać. No i to był taki mały problem. W jednym słowie, w jednej nazwie zebrać tyle pomysłów, które chcieliśmy od początku realizować w klubie, było bardzo trudno. Nazwa Klub 11i1 stała się nazwą roboczą i przetrwała, jak widać, do dziś. A dlaczego? A dlatego, że te trzy jedynki, które kiedyś zapisałem sobie na kartce zainspirowane nazwą zupełnie oderwaną od przedsiębiorczości, tak mi się spodobały, a grupa to zaakceptowała, że tak zostało do dziś. Dziś już mogę się pochwalić, bo dostaliśmy 2 dni temu maila z Urzędu Patentowego, że nasza nazwa i nasze logo zostało oficjalnie nawet zarejestrowane w Urzędzie Patentowym jako nazwa i logotyp zastrzeżony.
Trochę mi to przypomina historię ze Steve'em Jobsem. On wymyślił nazwę Apple, w sumie co nie ma nic wspólnego z telefonami i z elektroniką. I Klub 11i1 również wywołuje takie pozytywne zaskoczenie. Dlaczego właśnie przedsiębiorcy kojarzą się z 11i1?
Tak, to taka ciekawostka, że ta nazwa tak się spodobała, tak intryguje osoby, które pierwszy raz się z nami spotykają, tak często pytają o to, o co ty, Daria, pytasz, że nie było potrzeby jej zmiany, prawda? I stąd doszliśmy do takiego etapu, że już nie wycofamy się z przyczyn takich, jak mówiłem wcześniej.
Skąd się pojawił pomysł o klubie?
Skąd się pojawił pomysł o klubie? Ja i kilka innych osób prowadzących działalność często usługową na terenie miasta Radomska zawsze widzieliśmy taką potrzebę co jakiś czas spotkać się, wymienić się jakimiś doświadczeniami, zapytać się nawzajem o to, kto w czym może nam pomóc, kogo jeszcze nie znamy, a szukamy jakiejś usługi. Mamy jakieś takie drobne, może nie problemy, ja wolę mówić wyzwania, tak? Mamy jakieś wyzwania do pokonania i szukamy nawzajem u siebie kontaktu do tych osób i postanowiliśmy właśnie spotkać się, poukładać to, usystematyzować i tak fajnie nam się to rozwija już 2 lata.
Moniko, opowiedz proszę, jak znalazłaś się tutaj w klubie 11.1?
To w zasadzie taki był przypadek, nie przypadek, no generalnie jakoś tak los popłatał troszkę moim życiem, że musiałam się zwolnić z pracy i zająć się innymi tematami. No i nagle tutaj Leszek się pojawił z propozycją, że coś fajnego tworzy, czy nie chciałabym mu pomóc, a ponieważ Leszka dobrze znam, pracowaliśmy razem wiele lat w banku, no to sobie pomyślałam, to musi być coś fajnego, skoro proponuje i zajął się tym. Opowiedział krótko koncepcję swojego projektu i tak się tutaj pojawiłam.
To może powiedz trochę o samej energii w klubie. Jaka ona jest? Jak czujesz ty?
Pamiętam pierwsze spotkanie, kiedy w patio było pierwsze nasze spotkanie klubu. Ja wtedy byłam w takiej jeszcze roli troszkę na boku, bo to było pierwszy kontakt z klubowiczami, pierwsze poznanie tych osób. Leszek był prowadzącym, Małgosia Pioruńska była też prowadzącą to spotkanie, nasza klubowiczka. Miałam pewne obawy, jak to będzie. Po części znałam te osoby, ale tak sobie myślę, klub przedsiębiorcy może być różnie. Ale poszłam i co się okazało, no atmosfera bardzo przyjazna, sympatyczna, wszyscy bardzo pozytywnie nastawieni do drugiego człowieka, pomocni, życzliwi. Bardzo zaskoczona byłam, ale tak pozytywnie. I kolejne spotkania również w tym samym jakby tonie przebiegały. I myślę, że klubowicze, którzy są u nas w klubie, również mogą to potwierdzić, że te spotkania są zupełnie takie na luzie. Każdy czuje się swobodnie, jak w takiej rodzinie.
A co byś poradził osobom, którzy dopiero zaczynają swoją drogę z przedsiębiorstwem?
Po pierwsze, żeby się tego nie obawiali. Po drugie, żeby zbyt długo się nie przygotowywali. Warto się przygotować, warto pewne rzeczy zaplanować, skonsultować z ekspertami, czy to od strony księgowości, od strony prawnej, etc. Niemniej jednak działać, działać, jeszcze raz działać, a jeżeli działać, to w zgodzie z sobą. W zgodzie z tym, co lubimy robić, jaką wartość chcemy dać drugiemu człowiekowi, jaką usługę, co ona ma realizować i do kogo kierujemy tą ofertę, czyli tak mówiąc już fachowo, jaki jest klient docelowy naszej usługi, jaki jest odbiorca, aby się nad tym zastanowić. A cała reszta w działaniu przychodzi, jeżeli tylko jesteśmy zaangażowani i zdecydowani, że chcemy to robić.
Czyli tak naprawdę każdy może dołączyć do Was, każda osoba, która prowadzi firmę.
Tak, albo zamierzają prowadzić, jak najbardziej zapraszam.
W jaki sposób?
Najkrócej jak mogę przedstawić, jak można się z tym procesem zapoznać, to odeślę na naszą stronę internetową www.klub11i1.pl. Tam w trzech króciutkich punktach jest wymienione, jak można wejść do klubu, ale też jak można zrezygnować. Chociaż tych rezygnacji nie polecamy, mogą się zdarzyć, ale to też warto wiedzieć na początku. Osobna zakładka pliki do pobrania, to taka informacja i dla klubowiczy, i dla potencjalnych chętnych. Tam można się zapoznać, na jakich zasadach wchodzimy do klubu i zapraszam.
Ale dodatkowo może dodam, że na naszej stronie, o której wspomniał Leszek, pojawia się zawsze termin najbliższego naszego spotkania. Także zachęcam do odwiedzania nas, do przyjścia na spotkanie, zobaczyć można, jak przebiega takie spotkanie, jaka atmosfera panuje, jakie są klubowicze, dopytać o wszystko. Myślę, że to też jest fajna forma. Można zadzwonić, można wysłać maila, my wtedy skontaktujemy się z tą osobą, dojedziemy, porozmawiamy, więc tutaj są różne możliwości dotarcia do nas.
Tak, drzwi mamy otwarte na spotkaniach, wystarczy znaleźć termin i zapraszam.
A jakie są plany na przyszłość u Ciebie osobiście?
U mnie osobiście sporo się dzieje, bo ja już tak mam, że cały czas kreuję coś nowego, inspiruje mnie wiele osób i moje otoczenie. W tej chwili w klubie 11i1, bo to główny nasz temat rozmowy, wdrażamy nowe pomysły. Nowym pomysłem jest chociażby to, że rozmawiamy ze sobą i puścimy to na zewnątrz. Po co, to może sobie jeszcze powiemy później. Nowym pomysłem jest to, że więcej pojawia się też integracji pomiędzy klubowiczami i dla klubowiczy. Jedną taką integrację mieliśmy w hotelu Porto przy Kręglach. Już się klubowicze dopytują o kolejną i mamy kolejne pomysły, łącznie z wyjazdem zagranicznym, ze zwiedzaniem jakiegoś pięknego miasta w Europie. Także pomysłów jest sporo.
Jeszcze jedno pytanie, bardzo ciekawe. Jak byście mogli określić swoją drogę życiową jednym słowem? No okej, maksymalnie dwa. Monika.
Jejku, zaskoczyłaś tym pytaniem. Naprawdę.
To ja pierwszy.
No.
Ja uwielbiam ludzi, ich pomysły, czyli kochać różnorodność ludzi.
Kochać różnorodność ludzi. Myślę, że to trzeba zaznaczyć tam na dole.
Tak.
Moniko?
Ja myślę, że wspierać, pomagać, a przy tym rozwijać też się.
Super. Dziękuję.
Dziękujemy za to pytanie.
Dziękujemy. Tak. Takie ciekawe.
Daria, bardzo miło nam się rozmawia. Dziękujemy Ci za ten pomysł, zaproszenie, ale mam też do Ciebie pytanie właśnie, skąd ten pomysł, bo jesteś z nami krótko, żebyśmy się spotkali i tak wspólnie sobie porozmawiali i jeszcze dodatkowo puścili to w świat.
Bo to też dotyczy mojej misji, tak naprawdę. Ale jeszcze chciałabym podziękować naszej klubowiczce Bogusi Kucharskiej. Znajdujemy się teraz w jej studiu, w jej kreatywnym, przepięknym studiu.
To jest galeria sztuki i studio tatuażu, znajduje się na Narutowicza w mieście Radomsko. Odnośnie tego, dlaczego to wszystko powstało, tak, to powstało to tak naprawdę bardzo szybko, ta myśl moja zarodziła się bardzo szybko i zazwyczaj wszystko, co przychodzi mi do głowy tak spontanicznie, zawsze ma coś, jakiś głębszy sens. Więc postanowiłam zadzwonić do Ciebie, Leszku, i zaproponować pokazać prawdziwych ludzi. Prawdziwe twarze i prawdziwe historie. Mi się wydaje, że to jest bardzo ważne, żeby nasi widzowie poznali również nie tylko przedsiębiorców, ale również prawdziwych osób, ich historię oraz ich wartości.
Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję.